Czy wiesz, że w swoim mózgu masz dwa systemy, które są bardzo ważne i musisz je opanować, jeżeli chcesz dojść do swoich celów z łatwością, z lekkością, z przyjemnością. Ok, więc pierwszy jest systemem, który wyszukuje potwierdzeń, że masz rację. Co to znaczy? To jest tak jak Twój Facebook i Google, tak? To, czym się interesujesz, to w to, co wierzysz, więc najczęściej oglądasz takie treści. Google i Facebook podsyłają Ci więcej, więcej tych samych treści i Twój mózg działa dokładnie tak samo. Jeżeli wierzysz, że na przykład jak jest piękna pogoda, to nie wychodzić lepiej na słońce, bo można się spalić. Nie ma problemu. Jak wyjdziesz raz, to Twój mózg upewni się, że będziesz tam tak długo, że się spalisz. Będzie Cię trzymał z jakichś powodów, przyciągnie ludzi, rozmowy, których w ogóle nie potrzebowałaś, nie potrzebowałeś, żeby tylko upewnić się, żeby Ci pokazać, że masz rację, że to, w to, w co wierzysz, jest prawdą. Tak samo będzie na przykład z chorobą. Jeżeli wychodzisz z mokrą głową, że na drugi dzień będziesz chora. Bardzo częste przekonanie od nas z domu, prawda? U mnie przynajmniej tak było. No i co? No i tak się działo, dopóki dopóty na przykład nie przyjechałam do Irlandii i zmieniłam to przekonanie. Mówię, kurczę, to wszyscy wychodzą z mokrymi głowami i jakoś nikt nie choruje, o co chodzi? Tak? Mój umysł się upewniał, że będę chora za każdym razem, jak umyłam głowę i chociażby wystawiałam ją przez okno. To jest... Mam nadzieję, że łapiesz temat, wiesz, o co mi chodzi. Twój umysł zawsze będzie wybierał to, co jest w Twoim zainteresowaniu, ponieważ za dużo jest rzeczy, żeby widzieć wszystko. Drugi system to jest taki wbudowany GPS w umyśle. GPS w umyśle, co to znaczy? To znaczy, że Twój umysł ma taki mechanizm do tego, aby przyprowadzić Cię do Twoich celów. Ale Ty musisz zrobić wszystko dokładnie, praktycznie tak, jak robisz w GPS-ie. A więc pozwól, że Ci powiem system na GPS-a w Twoim umyśle. 1. Tak jak w zwykłym GPS-ie musisz wpisać adres, po który chcesz jechać. Więc musisz pokazać swojemu umysłowi wizję, cele, tak jak już byś je miała, tak jakbyś już tam była, tak jakbyś już tam był. I teraz jak wpisujesz, pamiętaj, w GPS ulicę, na którą byś chciała dojechać, ale twój kolega czy koleżanka mieszkają pod konkretnym numerem, to GPS cię nie przyniesie tam, nie zawiezie cię pod konkretny numer, jeżeli nie wpiszesz numeru. Więc pamiętaj, bądź bardzo zawsze klarowna, miej dużą jasność tego, czego chcesz, tak? Drugie, co robisz po wpisaniu adresu do GPS-u?
Musisz odpalić samochód i ruszyć do przodu, żeby GPS złapał linię i powiedział Ci, gdzie wziąć jaki skręt. Tak? A więc w życiu co musisz zrobić? Musisz podjąć najmniejsze kroki w kierunku swojego celu. Takie, jakie możesz w tym momencie podjąć, chociażby kroki w swoim umyśle. Żeby GPS, czyli Twój umysł podświadomy, czyli serducho, odruchowo wiecie, umysł podświadomy idzie głowa, palec do głowy, powiedziało Ci, gdzie masz teraz iść, z kim masz porozmawiać, gdzie masz zadzwonić. To jest kolejny krok. Trzeci krok jest upewnij się, że masz pełen bak. Upewnij się, że emocjonalnie jesteś nastawiona na wygraną, nie na przegraną. Że jesteś emocjonalnie pewna tego, że będzie tak, jak dokładnie chcesz. Prawo założenia tutaj wchodzi w grę. Już rozmawialiśmy o prawie założenia, więc gdzieś tam poszukaj sobie w newsletterze, ok? Dobra, to już jak masz trzy kroki, co się stanie, jak skręcisz w złą ulicę? Czasami tak jest, tak? Że bum, wzięliśmy kurde, albo się zagapiliśmy, albo wzięliśmy zły skręt. I co się stanie? Nic się nie stanie. Co musisz zrobić? Albo musisz po prostu zatrzymać samochód, wyluzować, na pewno nie panikujesz, tak? Na pewno nie panikujesz. Więc jeżeli czujesz, że trochę zboczyłaś z drogi w swoim procesie do swoich celów, nie panikuj, wyluzuj, weź oddech i zawracaj, wracaj na dobrą drogę. No i ostatni punkt. Co stanie się, gdy GPS przeoczył korek albo po prostu zaczęli jakieś roboty drogowe i stał się korek i nagle stoisz w korku? I w życiu tak jest, tak? Że już tu idziesz pięknie, jedzie, wszystko cudnie i nagle bum, korek, stoisz, plato, nie wiesz, co się dzieje. I co wtedy trzeba zrobić? Otworzyć okna i przewietrzyć wnętrze samochodu, żeby się nie zadusić w tym korku, no. I ty musisz wejść do swojego wnętrza i pousuwać blokady, które w nim mieszkają. Blokady, czyli Twoje przekonania na świadomym i podświadomym poziomie, co jest bardzo, bardzo ważne. Jeszcze wrócę na chwileczkę dla Ciebie do Facebooka i Google'a. Jeżeli Facebook i Google pokazują Ci treści, na których się najbardziej skupiasz w internecie, Twój umysł wyszukuje potwierdzeń wszystkiego to, na czym Ty się skupiasz, czyli znów masz przekonania jakieś, czy widzisz pewne rzeczy, o nich ciągle mówisz, myślisz, to co musisz zrobić, żeby Ci zaczął się skupiać na przykład stworzeniu większego dochodu? Musisz zacząć o tym więcej myśleć. Proste. Pozdrawiam gorąco i do następnego!